Dziś na konferencji w Katolickiej Agencji Informacyjnej rozmawialiśmy o tym, jaką Kościół przede wszystkim udziela pomoc kobietom, które doświadczają trudnej ciąży czy trudnej sytuacji podczas ciąży, ale jest też pomoc od państwa. Jaka w tym momencie jest ta pomoc? W jakim wymiarze?
No, ta pomoc jest ogromna. W ubiegłym roku udało się dokonać historycznej zmiany prawa dla osób wychowujących ciężko niepełnosprawne dzieci. Dzięki także Komitetowi Inicjatywy Obywatelskiej Stop Zakazowi Pracy, którego założycielami byli w większości ludzie wierzący, w większości ludzie związani z obrońcami życia, udało się zmienić ustawę, która zakazywała wykonywania jakiejkolwiek pracy dla osób wychowujących swoje ciężko chore dzieci i pobierających świadczenie pielęgnacyjne. To jest wielka zmiana, chociaż brzmi trudno. Ja powiem tylko może na przykładzie. Jak mnie rodziła się 11 lat temu ciężko chora córka, ja otrzymałem ze strony państwa 154 zł miesięcznie wsparcia. W tej chwili, jeżeli jakiekolwiek ciężko chore dziecko się rodzi, kobieta wie, że dostanie ze strony państwa wsparcie w wysokości 4100 zł miesięcznie i będzie miała możliwość wykonywania pracy bez limitów, bez ograniczeń. To jest bardzo ważna zmiana. To jest zmiana, która po pierwsze daje bezpieczeństwo kobietom, że nie ma jakichś wniosków, nie ma uznaniowości, czy temu się należy, czy przekraczasz limit dochodowy o 2 zł, czy o 3 zł. Nie. Każda kobieta w ciąży, która wie, że urodzi jej się ciężko chore dziecko, dostanie 4100 zł miesięcznie do 18 roku życia tego dziecka. To jest wielka zmiana, z której się trzeba cieszyć i o której trzeba mówić.
No bardzo dobrze, że ta zmiana nastąpiła, ale pewnie to jeszcze nie wszystko.
Tak.
Co jeszcze przed nami? Jakie prace obecni rządzący powinni wykonać w kierunku tych najbardziej potrzebujących?
Bardzo wiele, oczywiście. Znaczy, z pomocą dla osób z niepełnosprawnością jest jak ze służbą zdrowia. Bez względu na to, na jakim ona byłaby poziomie, zawsze można coś zmienić na lepsze. Najważniejszym postulatem w tej chwili, który jest, to jest zatroszczenie się o osoby niepełnosprawne po 18 roku życia. Bo razem ze zmianą znoszącą zakaz pracy dla osób pobierających świadczenia pielęgnacyjne wprowadzono, że świadczenie pielęgnacyjne jest do 18 roku życia dla dziecka. Natomiast po 18 roku życia dziecko, czy to już dorosły, musi zgłosić się na nową komisję i wystąpić o świadczenie wspierające. Świadczenie wspierające jest świadczeniem z zasady słusznym. Ten dostaje więcej, kto jest bardziej chory. Ten dostaje mniej, kto jest mniej chory i mniej potrzebujący, mniejsze potrzeby.
I ma mniejsze potrzeby.
Natomiast skala do wypłaty tych świadczeń została ustalona tak abstrakcyjnie, że najwyższe Świadczenie w najwyższej wartości otrzymają zaledwie osoby leżące sparaliżowane. Szacuje się, że około 50 tysięcy osób. W Polsce jest 3,5 miliona osób z niepełnosprawnością, z orzeczeniem o niepełnosprawności, a według Państwowego Spisu Powszechnego 5,5 miliona Polaków określiło się jako osoby niepełnosprawne. To pokazuje, że to świadczenie wspierające, chociaż z reguły jest dobre, zasady jest dobre, to ono jest bardzo niewystarczające i zarezerwowane dla wąskiej grupy ludzi. Na szczęście skala do tego świadczenia wspierającego jest ustalana na podstawie rozporządzenia ministra pracy. Zatem wystarczy zmiana jednego rozporządzenia, aby większa grupa osób otrzymała wyższe świadczenia. I do tego trzeba dążyć. Ja jestem dobrej myśli, ponieważ jak było przyjmowane w zeszłym roku świadczenie wspierające i znoszony zakaz pracy, to cała scena polityczna popierała tą zmianę. Co więcej, ówczesna opozycja, a teraz koalicja rządowa chciała zmiany tej skali na bardziej korzystną dla osób niepełnosprawnych. To wtedy nie przeszło. Mam nadzieję, że teraz jak są u władzy, no to mówimy, sprawdzam, czy oni rzeczywiście chcą się troszczyć o osoby z niepełnosprawnością, czy była to po prostu pałka przedwyborcza, którą chcieli uderzyć w poprzedni rząd i pokazać, że oni są lepsi, tamci są gorsi. No, zobaczymy, ale ja jestem dobrej myśli.
No, temat wsparcia opiekunów dorosłych osób niepełnosprawnych nie jest od dzisiaj. Rzeczywiście tutaj zawsze lewica była najgłośniejsza w temacie, a dzisiaj lewica ma resort pracy, więc apelujemy z tego miejsca, żeby rzeczywiście coś się zadziało. A Polskiemu Stowarzyszeniu Obrońców Życia Człowieka dziękujemy też za zeszłoroczną inicjatywę i za ten ogromny sukces i ukłon w kierunku najsłabszych, niepełnosprawnych i ich opiekunów. Także bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję.